Paulina, Maja, Sandra, Weronika, Natalka, Michalina, Sandra, Monika, Klaudia, Agata, Natalka, Karolina, Waldek, Oskar, Patrycja, Margarita, Mateusz, Kamil, Paulina, Klaudia, Gracjana, Laura, Kinga. Ty? A ty? Klaudia, Ola, Ania. Nie, nie, Oskar powie, jak to się stało. <laughs> Że jesteś tutaj z nami w klasie.
Mama mnie rzuciła, ponieważ potrzebowali ludzi.
Dlaczego akurat Patrycja, tak? Wybrałaś tą klasę, a nie matematyczno-fizyczną. Czego się spodziewasz tutaj? Jakie masz oczekiwania?
To jest wiadomość dla świata. Nie określono dokładnie godzina, bo ja po prostu nie określałam daty, ale samo autokar we Francji się, można powiedzieć, był wypadek i autokar się przewrócił, zaczął się tak kręcić, no. I dwie bądź trzy osoby są, trzy osoby bądź dwie nie żyją, reszta jest, osiem osób jest w stanie ciężkim, takim no, ciężkim, a reszta jest tak
Ranna.
Czasami nagrywam.
Nie uczysz się, gimnazjum. Przez J uczysz. Gimnazjum, co to za rzeczownik? Do której kategorii należy? No dobrze, i co w związku z tym? Jak mają końcówkę um? Nie wiesz? Proszę się pouczyć, będą jutro jedynki. Jutro nie, pojutrze będą jedynki. Gimnazjum, akwarium, technikum. Nie rozumiem, co to znaczy nie ma innej formy? Dwa gimnazja. Nie, nie, na zewnątrz się nie uczy.
To już jest niestety koniec.